Cuda, których pragnę dasz, będę czekał tu, aż przyjdą.
Flash Słowa. Zaczynamy. Pani, piątkowy Flash Słowa. Powiem Wam szczerze, że mam wrażenie, że Flash Słowa słuchają osoby bardzo zgnębione na duchu. Dlaczego tak mówię? Otwórzmy Księgę Syracha na 11 rozdziale i werset od 12 do 13. Sami będziecie wiedzieli, dlaczego tak mówię. Nie jeden słaby potrzebuje pomocy, brak mu sił i obfituje w biedę. Lecz gdy tylko oczy Pana łaskawie na niego spojrzą, wydźwignie on go z jego poniżenia i podniesie mu głowę, a wiele zdumieje się tym, co go spotkało. Niesamowite słowo, które otrzymałam na to spotkanie. Kiedy Pan spojrzy na ciebie, podniesie cię, podniesie twoją głowę z poniżenia. Może doświadczasz właśnie w tym czasie poniżenia. Ostatni taki okres w twoim życiu jest, że czujesz się tak słabo. I nie mówi tylko cierp nędzę, bieda. To Pan mówi tym słowem, wydźwignie cię z twojego poniżenia Pan i podniesie twoją głowę. I wielu się zdumieje. Nawet może ci, którzy w tym czasie cię poniżają, którzy sprawiają, że czujesz się podle i twoja głowa się pochyla. Ale miej nadzieję właśnie przez to słowo, które Pan nam dał na dzisiaj. Nie jeden słaby potrzebuje pomocy i brak mu sił, obfituje w biedę. Lecz gdy tylko oczy Pana na niego spojrzą, Bóg, kiedy spojrzy na ciebie, na twoje życie, On cię podniesie. On wszystko naprawi.
Cudowna prawda, bo będzie to świadectwem dla innych. Ludzie się zdumieją, powiedzą, jak to możliwe. Ten, który był w cudzysłowie, tak jak mówiliśmy we wcześniejszych fleszach o przekleństwie słowem, nazwią go, a ten fajtłapa, a ten głupol, on teraz, nie wiem, kieruje jakąś firmą, czy dorobił się, no może tak być, że Pan pobłogosławi biznes, tak? I jakby Bóg błogosławi w każdej sferze i Bóg jest wszechmogący, a nie trochę mogący. No ja bardzo lubię to powiedzenie, które utrwala nasz pasterz. Więc Bóg jest wszechmogący i trochę mogący. Może pobłogosławić w firmie. Może ktoś zobaczy, że jesteś zupełnie innym człowiekiem, tak jak w moim przypadku było. Bóg spojrzał na mnie, na mój ból, który nosiłam w sobie i krok po kroku to zaleczył, że to było widoczne, że koleżanka z pracy, no, ty jesteś zupełnie innym człowiekiem. Albo tak jak ta nasza pani z rekolekcji, depresja zniknęła i zupełnie inaczej wyglądała, wróciło do niej życie i to było widoczne. Bóg spojrzał i wydźwignął. Teraz, no bo Bóg spojrzał, to teraz nie wiadomo, co trzeba zrobić. Nie. To tak jak mówiliśmy wczoraj. Szczerym sercem szukać Boga i wzywać Jego imienia. Wystarczy wezwać Jego imienia. Ten, kto wezwie imienia Pana, ten będzie zbawiony, czyli uratowany. Kiedy uznasz, że jesteś bezsilny, nie masz siły, wtedy Bóg będzie mógł zadziałać. Kiedy zawołasz do Niego, On spojrzy na ciebie i cię podźwignie. Właśnie dlatego, że zwrócisz się do Niego z szczerym sercem. I wprawdzie ja mam to doświadczenie, że mówię, Boże, ja już nie mam siły, ja już tego nie ogarnę. I powiem wam, że po takim krótkim zwrocie, określeniu takiej sytuacji, przeżycia, które mam w sobie, trudno mi określić to w czasie, bo za jakiś czas, czy wieczorem, czy za kilka chwil, za kilka godzin, nagle wracają do mnie siły, wraca do mnie to życie, taka radość i nagle coś, co sprawiało mi trudność, co mnie męczyło, nie sprawia mi trudności.
Kiedy uznałam, że jestem słaba i potrzebuję pomocy, to Bóg przyszedł mi z pomocą. I wystarczyło tylko uznanie, że jestem słaba i brak mi sił. I Bóg zdziałał niesamowite rzeczy. Kochani, można przechodzić czas radości i czas smutków. Mieć wspaniałe doświadczenia i trudne doświadczenia. Ale niezależnie jakie są te doświadczenia, patrz na Pana, wołaj do Pana, wywyższaj Go. Jeżeli przeżywasz dobry czas, uwielbiaj Go. Jeżeli masz doświadczenie, że poznałaś Go naprawdę w sposób niesamowity, to oczekuj więcej. Oczekuj głębszego spotkania, głębszego poznania, bo zawsze jest więcej. Tu na ziemi nie jesteś w stanie poznać całego Boga, więc zawsze możesz więcej, jeszcze więcej. Szukaj Go szczerym sercem i bądź wpatrzony w Niego. Ale kiedy przeżywasz też właśnie te chwile trudne, może też szczególnie w tym czasie, kiedy coś cię przygniata, albo czyjeś słowa cię przygniatają, wołaj do Niego. Bo kiedy On spojrzy na ciebie, wszystko się odmieni. Ktoś może powiedzieć, no tak, o, takie łatwe, proste, wołaj i ci odpowie, wołałem i nic. I teraz ja nie chcę powiedzieć, że wołasz nieszczerym sercem. Czasem jest potrzebny taki moment w naszym życiu, żeby się nauczyć słuchać Boga, bo potrzebuje naszej współpracy, żeby móc zadziałać jakoś głębiej dalej, bo coś jest ukryte przed nami, czegoś nie widzimy, co widzi Bóg, co zna Bóg i wie, co zrobić, żeby podnieść nas, nasze życie. Jest potrzebny czas wyczekiwania. Taki moment, gdzie wyznaczymy sobie chwilę na modlitwę, sam na sam. Kiedy siądziesz przed Bogiem, będziesz wylewać swoje serce i później będzie taki czas, gdzie przestaniesz mówić i myśleć o czymkolwiek innym. A jeżeli myśleć, to tylko, nie wiem, kierować myśli i wyobraźnię na Boga.
I czekać na odpowiedź. Ja wiem, że to nie jest łatwe. Z początku może być dużo trudności, frustracji, ja nie słyszę, co tam gadać, ale gada ta Pydo, ale uwierz mi, że w końcu zaczniesz słyszeć Boży głos, Boże odpowiedzi. Pamiętaj, że jeśli się nie poddasz, to Bóg cię nauczy. I szczerym sercem wołasz, Bóg się da poznać. Bóg cię lepiej zna niż ty sam, czy ja sama siebie, tak? I będzie wiedział, jak dotrzeć do ciebie. Dlatego też taka techniczna rada, wskazówka, coś, co mi też bardzo mocno pomogło w rozeznaniu, czy słowa, które w myślach usłyszałam, czy fragment z Pisma Świętego są od Boga, czy gdzieś ode mnie. Spisywałam w zeszycie z datą i jota w jotę wpisywałam to, albo co zrozumiałam, co Pan Bóg do mnie mówi i zapisywałam. I w pewnym momencie byłam w stanie zobaczyć po jakimś czasie, aha, to od siebie dodałam, to skreśliłam, to jest od Boga, to dodałam, to znowu jest od Boga. To jest nauka, to jest proces i nie ma jakiegoś takiego, nie wiem, skrótowego sposobu na to, żeby się tego nauczyć po prostu. Trzeba wytrwać w tym. Myślę, że tyle. Dobry tydzień. Mam nadzieję, że będzie dobry weekend. Jeszcze chwilę się pomódlmy. Panie, Ty mówisz, że podnosisz słabych, Ty i tych, którym brakuje już sił. I Ty dźwigasz z poniżenia. Panie, proszę Cię za tymi, którzy właśnie doświadczają poniżenia z różnych stron, różnego rodzaju. Proszę Cię, Panie, abyś teraz przychodził i uzdrawiał ich serca z tych ran, dawał im łaskę przebaczenia tym osobom. Proszę Cię, Panie, abyś Ty dał im wolność od tych słów czy zdarzeń, aby to ich nie wiązało, nie niszczyło, nie osłabiało. Proszę Cię, Panie, wylewaj swoje błogosławieństwo. Amen.